Witamy, witamy was wszystkich serdecznie. Ja jestem Kuba i Marion jest ze mną.
Jest. Jestem.
No.
Dzień dobry.
Kontynuujemy.
Jo.
<laughs> Dobra.
A trochę mi laguje. Jednak.
Ta?
A tak słabo, no, da się grać.
Nie no, bo jak film renderujesz. Ludzie, wczoraj to żeśmy zaszaleli z nagrywaniem.
Ta.
Tyle odcinków, nie? A, i to teraz zombiaki, no. Kurde, tak daleko żeśmy nagrali, że już nie pamiętam, co to było.
Damn. A Kubi się zrypał przez odcinki, więc nagrywam go jeszcze raz. A już chyba jest...
Nagrywamy go już trzeci raz.
A ile już mamy? No, a mamy już 19 odcinków nagranych.
20.
No, 20 już, a to jest dopiero szósty nagrywamy. <laughs>
Więc taki jakby najnowszy, ale zarazem najstarszy prawie.
No jeden jest starszy. Bo tam jest ten ząbek. Co to? Jakie gówno.
Ja pamiętam jeszcze pierwszy odcinek, co... Nie, no pierwszy, co ta piłka była tam, tą piłę znaleźliśmy.
No.
Ja, to były czasy.
No.
Masz mało życia, widzę.
On kurde, no. O damn.
Go through the prison block, be kind, and free a few Simbas along the way.
Jestem HP. O, no perfekt. W sam raz.
Co nie? O, papuga.
Papuga jest epicka.
O, ammo.
<clears throat>
Take this ammo. Musimy za tą kratę przejść. Teraz będziemy...
To nie było trudne. <laughs> A teraz tych smerfy ratować. Właśnie, jeszcze smerfy, już ich nie ma. W tych kolejnych odcinkach niestety.
No, szkoda, nie?
No.
Łap grenade'a. <laughs>
<laughs> O, zielone. Arbuzy przyszły.
Szybko ich trzeba tutaj.
Dawaj.
Dobra.
Dawaj mnie tą pigułę. Dziękuję. What the?
O.
What?
Hełm. Boże, co to? What the?
Co to się dzieje? O, saving. Fuck yeah. Już potwierałeś. The door is locked. Bo gdzie ty jesteś?
Już daleko jestem.
No i, ale za tym kratą już jesteś?
Ta.
A mi pisze the door is locked.
Nie tą! Tą za tobą.
A tam, <laughs> Lul, ja się wróciłem. What the? Ale gówno.
<laughs> Rozwaliłem to właśnie. Wyskoczyło.
Ujo, ile. Ja, bonus room. <laughs>
O, nagrywamy. O, nagrywamy.
No nie wiedziałem. Naprawdę, Kuba? No.
Pomyliło mnie się.
Wow, what a pretty light. Let's check it out.
Ile mam papużek? O, 12 papug, fuck yeah. O, łap to, łap papugę.
No nie mogę przejść, czekaj, drzwi mnie zamknęły. O. No, o. No Mariusz, musisz... No kurde, no. O.
No co ja tu już tutaj dalej poszedłem?
No wiem, wiem, tylko ja nie mogłem przejść. Drzwi ciągle mnie cofały.
<laughs> Może dlatego, że ja jestem hostem, ja mam jeszcze lagi, to wiesz.
Dziękuję. No.
To nie dlatego. Może lepiej by było nawet, gdybyś ty teraz hostował, no ale dobra, już mniejsza z tym.
No to nie jeden odcinek teraz, nie?
Znaczy, no ale tam wiesz, i tam się nic nie dzieje, jak ja hostuję i nagrywam, co nie, także to też by się pewnie nic nie działo.
Ja zawsze z tym hostowaniem to jakiś nieudany jestem.
Co mówisz?
Z tym hostowaniem to ja zawsze jakiś nieudany jest.
<laughs> O.
Jest pole elektromagnetic.
Tak, przez które ja tu mogę przejść tym magicznym teleportem. Fuck yeah. Dobra. Jedziemy. What the... Już więcej rozwały niż w tamtych innych odcinkach. <laughs>
<laughs> Co nie? A tamte odcinki wymiatają.
No, masakra. Tam to się w ogóle dzieje już, masakrycznie. No szwakas.
Fajnie, że tutaj masz taką wyznaczoną ilość amunicji i nie trzeba przeładowywać, tak nie?
No. Ja jedną papugą walnąłem, wszystkich rozwaliłem.
Magazynkami.
<laughs>
I zaraz ci bombogłowi będą. O. Wszyscy do ciebie.
What the? Lubią mnie. Mam kolegów. Szkoda, że po chwili wybuchałem. No co tu dziś obrócą leci za mną?
No to najgorsze wszystko z tej strony i nie wiadomo skąd ten krzyk.
O. Co to?
A, dobra, już myślałem, że lagi tak już tak trzęsie. <laughs>
Ale lagi!
No.
Żartowałem. <laughs> Już się pytać, lagi są?
No. Kuba, w takich sprawach my nie żartujemy. Lagi to sprawa życia i śmierci. O, ho, ho, ho. Co to?
Znowu! O. No to fajnie se pożył długo.
No. <clears throat>
To jeszcze tutaj, no ja zapomniałem.
O, shaman. O, hero. Cześć. No już, wyparował ciota. Też tak chcę.
Did you hear the shaman? Climb up and get out of here.
Okay, I'm going. I'm going.
Dobra, już lecimy, nie będziemy tutaj.
Ja pozbieram, bo to jest dużo armoru. Może tam słyszę bombogłowych.
No już latają gnoje. A już mam też dużo ich. Dobra, teraz się zajmę tymi spadochroniarzami. He.
Extra life. Jej. <coughs> Oj, sorry za to. Że zakichłem chamsko w mikrofon, nie zdążyłem go odsunąć.
Dobra, dobra.
Mówię do widzów. To pewnie wiesz. Będzie taki, wiesz, jak będą kogoś, albo pff, koniec świata, ty.
<laughs> Dobra, ale co idę z tego.
Ile ich? Zaraz będzie. Aaaa. O, już słyszę.
Ostatnie odcinki były fajne, te w piekle.
No. Tam pasieka.
Mi się podobały.
A dobra, nie spoilerujmy, Kuba, nie spoilerujmy, nie spoilerujmy.
Piekło. Wow. Już 8 minut nagrywam.
No już to podpaliłem, gdyby co.
Mariusz już wiedział.
No. No co już jak się nagrywało, to to się wie, nie?
Czekaj. Sobie gryznę tutaj parówkę.
Jaki zioma parówkę.
Zanim dobiegłem, to już mnie rozwalił.
A wszystko, no. O to! Co to? Druga się pojawiła.
A dostałem granatem w czy... Aj. No tutaj.
O.
Get out of here!
Hurry up. Jej. O, już leci. O, serious.
Ja czekam, aż te bombogłowi, ci bombogłowi podbiegną do tego. Jakichś mobów i wtedy wysadzą najlepiej.
No tak.
Bo na shota.
Wtedy wszystko leci, no.
No to jest rozpierdziel, ja.
No, masakryczy. What the... No.
Albinos.
O, już pa.
Już. Dobra, tutaj figurka.
Piguła! Piguła! Już tabletka raczej to chyba jest.
Piguła, tabletka, to samo.
Nie. <laughs> Jak ten obrazek to na komiksach zawsze jest. Nie.
No.
Się wie,
Co za baba nam ciągle tutaj gada?
Czy nie wiem.
Jakaś smerfetka. Chyba do tych drzwi, koniec już.
No i koniec. No co, że widzimy się w kolejnym odcinku. Bye.
Cześć! Bye bye!